Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w drugim dniu rozgrzewki, naszej porannej rozgrzewki big dataowej. I dzisiaj porozmawiamy na temat takich rzeczy jak High Availability i Single Point of Failure. Jeżeli te tematy Cię interesują, to na pewno ta rozgrzewka jest dla Ciebie. Przypominam nasze zasady. Rozgrzewka to kilka minut bardzo konkretnych, mięsistych treści. Ja mówię, czego się nauczyłem lub co sobie przypominam, a Ty notujesz słowa kluczowe, a potem po wideo starasz się samemu sobie wszystko powtórzyć. W komentarzu napisz, który to dzień rozgrzewki, czy byłeś z nami wczoraj, czy dzisiaj dopiero zaczynasz. No to lecimy z tematem. Najłatwiej będzie mi opowiadać o High Availability na komputerze, dlatego już zaraz się tam przeniesiemy. Natomiast od razu powiem Ci, ten temat jest dość prosty w samym swoim założeniu, bo oczywiście można go później rozbudowywać. Więc my nie będziemy komplikować, pokażę, jak w praktyce wygląda High Availability i po co to jest. No to ruszamy do komputera. Jesteśmy już w komputerze. Wczoraj mikrofon mi się przełączył, dzisiaj przypilnowałem, więc mam nadzieję, że wszystko jest ok. Zacznijmy od przypomnienia sobie, że taką jedną z najbardziej klasycznych architektur jest architektura master-slave, bo ona będzie nam przydatna do tego, żeby zrozumieć, czym jest tryb High Availability. Na tej podstawie będę dalej opisywał, bo oczywiście tryb High Availability może być również w innych przypadkach, ale my skupimy się na tym. Czyli podstawowe założenie: jest jeden komputer, który decyduje o tym, jak inne komputery, workery, slave'y, data nody, jak zwał, tak zwał, pracowały i one robią konkretną robotę, a on nimi zarządza. Klasyczną architekturą master-slave jest hdfs, który omawialiśmy we wczorajszej rozgrzewce. Jeżeli jeszcze tam Cię nie było, to zachęcam, zapraszam. Natomiast dla przypomnienia jest name node i są data nody. I teraz tak, zacznijmy od takiej rzeczy. Wczoraj mówiliśmy o replikach i o tym, że nie możemy dopuścić do sytuacji, w której, nie wiem, jakiś komputer nam się wyłączy albo będzie jakakolwiek inna awaria i dane nam uciekną. I jeżeli pamiętasz, to powiedz teraz, jaki to jest mechanizm, który temu zapobiega? Tak, masz rację, to jest mechanizm replikacji, czyli replikujemy bloki. Ale przypominam też, w jaki sposób my się komunikujemy z tymi data nodami. My nie idziemy do nich bezpośrednio, tylko my najpierw musimy się dowiedzieć, gdzie te pliki są, więc uderzamy gdzie? Tutaj, do name noda. I on nam dopiero mówi, korzysta z metadanych i mówi nam, ok, weź sobie z 3, 5 i 26 bloki, numer ileś tam i poskładaj w jeden plik albo w kilka plików. I wszystko ok, replikację mamy załatwioną, jak się komputer wysypie, to w porządku. Ale nie wiem, czy może teraz Ci zaświtało, jaki może być inny problem. Problem może się pojawić właśnie tutaj, bo co z tego, że nawet wszystkie data nody będą nam działać, jeżeli wysypie się ten główny, ten master nam się wysypie. Ktoś będzie przychodził obok i kliknie po prostu przycisk wyłącz, tak jak jeden z moich maluchów wczoraj w moim <laughs> klastrze eksperymentalnym. Przeszedł, po prostu kliknął i się wyłączył. Co z tego, że tu te nody będą działać, jeżeli name node się wyłączy i nie będziemy w ogóle mieli dostępu do tych świetnie działających data nodów. Taki punkt, takie wąskie gardło krytyczne dla funkcjonowania całego systemu nazywa się single point of failure, czyli taki pojedynczy punkt awarii, pojedynczy punkt, który jak padnie, to już cały system leci. Tak? To sobie zapamiętajmy. Tutaj przypominam, notujemy słowa kluczowe, to jest bardzo ważne słowo kluczowe, SPOF, często SPOF, taki skrót, Single Point of Failure. I no to trzeba było wymyślić coś, żeby ten single point of failure usunąć, a konkretnie nie, żeby to usunąć tego name node'a, tylko żeby usunąć, że ten name node jest SPOF-em. Więc co zrobiono? No właśnie, i tu się nam pojawia bardzo proste rozwiązanie. Zrobiono drugi name node. Drugi name node, który działa sobie w tle na standby'u i on poniekąd śledzi ruchy tego name node'a, czy jakiegokolwiek innego właśnie. Już chciałbym, żebyśmy zeszli troszkę z tego, z mastera, tak? Śledzi ruchy mastera, też sobie ma te wszystkie metadane i tak dalej. I w momencie, w którym ten master nam się wyłączy, będzie awaria, cokolwiek, nie będzie z nim kontaktu, to tu od razu do akcji wkracza drugi name node, drugi master, przepraszam. Drugi master wchodzi i z nim się już komunikujemy. Czyli de facto działają dwie maszyny, a może być ich nawet więcej, które jedna zawsze działa i to z nią się jakby powinniśmy komunikować, a jak ona nie działa, to drugi, który działał do tej pory na standby'u, w tle, gdzieś tam jako taki cień, nagle wchodzi i on zaczyna pracować. I my z zewnątrz nie widzimy w ogóle różnicy, bo my się komunikujemy właśnie z jakąś tam abstrakcją, punktem abstrakcji typu master ogólnie, ale ten master może prowadzić do jednego lub drugiego komputera w zależności od tego, który z nich jest aktywny. I Klaster postawiony w ten sposób, gdzie są dwa mastery, jeden działający na standby'u, mówimy o tym, że to jest klaster działający w trybie high availability. Czyli klaster, który ma usuniętą tą najważniejszą przeszkodę w szybkim dostępie, w wysokiej dostępności, bo high availability to jest po prostu wysoka dostępność klastra, w postaci single point of failure. Czyli jak zlikwidujemy ten single point of failure w sposób systemowy, to możemy mówić, że klaster działa w trybie high availability i w przypadku HDFS-a single point of failure to jest name node, tak jak już powiedzieliśmy, więc w tle działa drugi name node na standby'u, ale nie mylić z secondary name node, to jest troszeczkę co innego, znaczy zupełnie co innego. A jeszcze chciałem podać jeden przykład, też z tego ekosystemu Hadoopowego. To jest najbardziej klasyczna architektura, choć troszkę wygląda, jakby była z lat 90. YARN, Yet Another Resource Negotiator, czyli technologia, która służy do gospodarowania, zarządzania zasobami i przydzielania tych zasobów, czyli też do clusteringu. I tutaj naszym single point of failure jest Resource Manager, który też zarządza node managerami. Tak? To też jest architektura master-slave, więc znów ten master staje się single point of failure. Oczywiście w różnych systemach SPOF-em może być co innego. To nie musi być ten master, bo są systemy, które nie są w trybie master-slave, ale nasze architektury big dataowe często są master-slave i wtedy ten master raczej jest single point of failure. Żeby go usunąć, jeszcze raz, tworzymy nowy, znaczy tworzymy, no to jest jakby zagwarantowane przez twórców technologii, tak? My to tylko musimy odpowiednio skonfigurować i wtedy działa sobie osobna maszyna, która jest na standby'u, która w razie czego przechwyci te obowiązki i będzie pełnić tą funkcję. I to jest właśnie tryb High Availability. Mam nadzieję, że to jest proste, mam nadzieję, że to jest dla Ciebie zrozumiałe. Oczywiście temat można rozwijać w nieskończoność, no ale to jest rozgrzewka, więc chcemy tutaj sobie możliwie uprościć i zmniejszyć ten zakres wiedzy. A zachęcam Cię, żebyś sobie zgłębił, na przykład tu można sobie w hdfs o, tu mamy nawet High Availability HDFS-owe. Można sobie przejrzeć, jak to się włącza, jak to działa, w ogóle cała konfiguracja, jak to zrobić. Więc zachęcam, żeby sobie poprzechodzić po dokumentacji, jeżeli masz taką ochotę. I to tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsze wideo pomogło Ci się rozgrzać, że dzisiejsze wideo pomogło Ci też może zrozumieć nieco bardziej nasz świat, naszą architekturę. Przypominam, Napisz w komentarzu, który to Twój dzień, czy dzisiaj dopiero zaczynasz, czy wczoraj już z nami się rozgrzewałeś. I jeżeli masz jakieś tematy, które chcesz, żebyśmy w naszej rozgrzewce, porannej rozgrzewce Big Dataowej poruszyli, też daj znać. I oczywiście zapisz się na newsletter. Będziesz dostawać treści, będziesz dostawać rabaty i przede wszystkim e-booka, pierwszego polskiego e-booka o Big Data, mięsiste 140 stron. Także łapka w górę, subskrypcja i newsletter. A teraz do zobaczenia. Przypominam, ruszasz teraz do powtórki, a potem do swoich obowiązków, żeby się nie rozłazić. Ja trzymam za Ciebie kciuki i życzę Ci miłego dnia. Na razie, cześć.